Polskie Linie Kolejowe rozpoczęły modernizację sześćdziesięciu sześciu kilometrów torów na trzech liniach kolejowych. Dla podróżujących oznacza to wiele zmian. Polskie Linie Kolejowe rozpoczynają modernizację na trzech liniach kolejowych numer dwadzieścia pięć, siedemdziesiąt cztery i siedemdziesiąt osiem wartą dziewięćset milionów złotych. Prace obejmą odcinek od Padwi Narodowej do Tarnobrzega i Sandomierza oraz Stalowej Woli Rozwadów Towarowy.
Zasadnicze prace poprzedzają roboty przygotowawcze prowadzone od trzeciego listopada na odcinku linii numer dwadzieścia pięć Sandomierz-Tarnobrzeg-Chmielów. Finał prac na tym fragmencie inwestycji przewidziano w połowie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. W zakresie przedsięwzięcia jest przebudowa torów wraz z siecią trakcyjną oraz mostów, przejazdów kolejowo-drogowych i urządzeń sterowania ruchem kolejowym.
Dzięki modernizacji ma wzrosnąć prędkość pociągów, co sprawi, że czas podróży się skróci, poprawią się też bezpieczeństwo i komfort podróży. Modernizacja obejmie także stacje i przystanki, w tym Tarnobrzeg, Tarnobrzeg-Sobów, Tarnobrzeg-Ocice i Tarnobrzeg-Olszynka.
Przebudowane obiekty ułatwią dostęp do pociągów. Nowe perony będą wyższe i przystosowane do potrzeb wszystkich podróżnych, w tym osób o ograniczonych możliwościach poruszania się. Znaczącym ułatwieniem będą pochylnie i oznakowania dotykowe. Komfort zwiększą także nowe wiaty i ławki zamontowane na peronach. Gabloty z rozkładem jazdy zapewnią czytelną informację pasażerską.
W czasie prac na jednotorowej linii numer dwadzieścia pięć między Sandomierzem a Chmielowem od trzeciego listopada obowiązuje zastępcza komunikacja autobusowa za wszystkie pociągi Polregio na odcinkach Dęba-Rozalin-Sandomierz i Dęba-Rozalin-Grębów. Zmiany dotyczą także składów P K P Intercity. Pociągi San, Witos, Kasztelan i Hetman pojadą objazdem przez Stalową Wolę Rozwadów, Leżajsk i Przeworsk. Aktualne informacje o zmianach znajdują się w rozkładzie jazdy, na tablicach informacyjnych, w portalu pasażera oraz na stronach internetowych przewoźników.